Nie! Mistrzu Izgarocie! No i dzień dobry, moi drodzy, witam was oczywiście bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica 2, oczywiście z dodatkiem Nocy Kruka. Witam was oczywiście po dniowej, mam nadzieję, przerwie. <clears throat> Tak właśnie powinno być. Okej, dobrze, lubię te pośmiertne ruchy szkieletów, to zawsze miło. No i oczywiście musimy sobie tutaj poczyścić ten terenik. <clears throat> Koledzy, proszę, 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 proszę. I w tym pięknym oczywiście akcencikiem witam was w kolejnym odcinku.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Widzę tam kolejnego orkowego przywódcę, do którego zaraz też się na pewno będę chciał wybrać, tylko ja tutaj chciałbym mimo wszystko jednak podtrzymać się troszeczkę tej drogi. Oczywiście przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu, gdzie sobie was bardzo serdecznie i chętnie zapraszam. O, tu były aż 3 wargi. <clears throat> No kolego, no możesz przestać. Dziękuję. Tak, także tutaj mamy sobie już oczywiście poczyszczone, mamy zrobione. No i zapraszam wam sobie właśnie tam do tam następnego odcinka, czy do oczywiście rzeczy związanych z moimi social mediami, które są w... A, to jest Orgelita! A! To nie jesteś wartościowym orkiem dla mnie. Ja myślałem, że to jest orkowy przywódca, ale to... Ale nie. Dobra, no niech i też tak będzie. Moi drodzy, oczywiście ja sobie to nagrywam od razu, więc nie zamierzam tutaj gdzieś robić tutaj jakichś specjalnych, że tak ujmę, nie wiem, nawet jak to ująć, jakichś takich specjalnych wycieczek tutaj udających, że wszystko jest... O, a wargi. Dzień dobry, wargi. Chwileczkę teraz, tak, orkową mapę wojenną sobie tutaj walniemy. Jakbyśmy poszli tędy, to dotarlibyśmy na pewno do farmy Akila. Nie, Akila? Akila? Nie pamiętam. <laughs> Ale dobra, wyczyśćmy sobie tutaj już tę drogę, ponieważ nie będziemy nią chyba już nigdy wracać, tak mi się przynajmniej wydaje. Także warto sobie tutaj po prostu wziąć. A kogoś tu słyszałem? Nie. Mamy tam wilki, o, możemy się wilkami zająć. Mam w ogóle taką dywagację, którą gdzieś usłyszałem u jednego z użytkowników YouTube'a. Jaki miał nick, to wam nie powiem, bo nie pamiętam. Nie pamiętam, ale Coś z Gzymsem miał. <laughs> Do czynienia było coś tam było z Gzymsem. Tu są, prawda... Czemu tam jest owca? W każdym razie tak, mamy tutaj sobie owce. I chyba to by było na tyle. Tak, tak, dobra. To nie idziemy. O, albo w sumie możemy sobie tutaj podejść. Dzień dobry. Istnieje też całkiem spora szansa, moi drodzy, że ja w ogóle sobie nie wezmę wszystkiego. W sensie nie zrobię wszystkiego z uwagi na to, że po prostu przeoczę jakąś lokację. Nienawidzę polnych bestii. Gówno takie, że szok. Więc proszę mnie też rzeczywiście za to nie bić. W każdym razie dywagacja, którą chciałbym tutaj O! Dzień dobry. A jeszcze ktoś. Okej. Tak, no dywagacja, o której cały czas próbuję to powiedzieć, ale mnie co chwilę coś zatrzymuje. Dywagacja, którą chciałem sobie podjąć, oczywiście była związana z tym, jakby z tą wielką czwórką, z którą Bezi jest chybnie albo niechybnie bardzo mocno związany. Myśmy tutaj chyba byli, nie? W tę stronę, tak mi się wydaje, bo tutaj żeśmy oczyścili już chyba. W każdym razie tutaj po lewej jest ten duży głaz, którego... A nie, nie wyczyściliśmy. Znaczy tak trochę wyczyściliśmy, bo ja wiem już, gdzie tam jest dalej. Dobra, okej. W każdym razie dotyczącej wielkiej czwórki, która podaje się za przyjaciół Beziego, nie? No bo oczywistą oczywistością jest to, że o Bezim nie wiemy nic, nie? Co jest w ogóle strasznie wygodnym zabiegiem, nazwijmy to moim skromnym zdaniem, bardzo wygodnym zabiegiem, jeśli chodzi o można powiedzieć, pisanie jakiejś fabuły, nie? Czy coś takiego. Bo przecież łatwiej powiedzieć, że ej, no przecież on nie wie, kim jest i w ogóle to jest tak, że jak grasz pierwszy raz w Gothica dwójeczkę, to możesz wszystko zwalać na amnezję, czyli nie wiemy już na pewno nic. No a w jedynce nikt o to totalnie nie dba, nie? W sensie to też jest ciekawe, nie? Bo nie wiemy nawet, skąd w sumie Bezi jest, skąd pochodzi, co on ma gdzieś tam za uszami. Gdzieś czytałem ciekawą bardzo, o, zapiszmy sobie, bo tak trochę tutaj dziwnie to przycięło. Gdzieś czytałem taką bardzo ciekawą teorię mówiącą o tym, że Bezi najprawdopodobniej trafił do kolonii karnej przez swój niewyparzony język i to, że jest generalnie taką dość, nazwijmy to, postacią no nie trzymającym raczej języka za zębami i powiedzmy sobie, że jest w stanie powiedzieć bardzo dużo rzeczy niemiłych i że podobno za to trafił do kolonii karnej. No i z pierwszą oczywiście osobą, z którą się spotykamy, no to jest oczywiście Diego ze starego obozu, który nas namawia, siema, dawaj do starego obozu, mordeczko, mordini, morduniu. I potem oczywiście z biegiem czasu oni tam mówią, w sensie Beziemu, że no, w sumie to już jesteś spoko morda, prawie już jesteś jednym z nas. No i pojawia się tutaj, jak lubię na przykład Diego. Chwila, gdzie jest ta droga? Nienawidzę tego miejsca, nienawidzę tego lasu. To jest tak zdupione miejsce, to jest tak... Nienawidzę tej miejscówy. Że tutaj człowiek po prostu wystarczy, że na chwilę mrugnie oczami i już kurde nie wie, gdzie się znajduje tak naprawdę. Tego jest tak nasrane tutaj. Jakoś w prawdziwości jest prościej. <laughs> Czekajcie, ja dobrze sobie na pewno idę? Tak, tam musimy na pewno iść, bo tam zresztą też jest... Tam jest chyba kamień... Tak, tam jest słoneczny krąg. Bo to można sobie też fajnie sprawdzić. I tam też chyba mapa świątynnych... Nie, ona jest bardziej tutaj po prawej, okej, czyli ona jest po prostu za tym głazem. No właśnie, no tak, to jest ta nieszczęsna, cholerna jedna. Tak. Dobrze. No, ale wracając właśnie do tego, że spotykamy oczywiście najpierw Diego, który w zasadzie nam niby tam pomaga, potem się okazuje, że w sumie zaczynamy być coraz większym koksem, pomaga nam dostać się do starego obozu, zresztą z Gordon w zasadzie jest też jedną z takich osób, które po prostu nie zaczyna do nas od razu z jakimś problemem, jak większość w sumie większość rzeczy, które po prostu gdzieś tam się większość rzeczy, które gdzieś tam po prostu się pojawiają. NPC-ów, znaczy, przepraszam, które się pojawiają! I tak naprawdę bardzo ta czwórka bardzo często i szybko tak naprawdę zdobywa nasze zaufanie, jakby nie patrzeć, nie? W sensie, no bo mówię, no i są osobami, które nam gdzieś zawsze bezwzględnie pomagają. Natomiast tutaj pytanie, które w zasadzie ja sam stawiam, ponieważ ja tam tylko trochę obejrzałem zupełnie szczerze tamtego materiału, o którym mówiłem już wcześniej. Chwila, bo ja tutaj się zgubię. Moment, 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 moment. On teoretycznie to coś jest tutaj. O, no właśnie, przeoczyłbym. No i tak naprawdę jesteśmy sobie bardzo często też świadkami tego, że po prostu... Czy to jest to? No kurde!
pomocy tak naprawdę w różnych sprawach. No Lesterowi pomagamy w choćby odzyskaniu przecież tych nieszczęsnych całych aktu własności, tak? Który gdzieś tam się po prostu pojawia i daje nam się we znaki, które oczywiście musimy też pomóc i wtedy tak naprawdę nawet fabularnie jesteśmy troszeczkę niejako do tego zmuszeni, bo gdyby nie, bo tam można, jakby ja już widziałem różnych tutaj, można powiedzieć, agentów, którzy doskakiwali do tego kamienia ogniskującego w jedynce, ale mimo wszystko jakby fabularnie polega to na tym, że oczywiście dajemy akt własności, on nam daje jakieś tam zwoje, między innymi telekinezę, która pozwala nam niejako przyzwać do siebie ten kamień i oczywiście jest to prostsze rozwiązanie, więc też dużo osób, można powiedzieć, do czegoś takiego też sobie gdzieś tam doszła i dotarła. Natomiast no, jest to już jakby gdzieś tam pomoc właśnie Laresowi. Diego przypadkiem gdzieś tam się znajduje, Milton też szuka zresztą amuletu, Gorn też ma jakieś sprawy związane, bo też chce oczywiście poeksplorować. Nagle cała czwórka chce eksplorować. Cała czwórka chce eksplorować tutaj miejsce, można powiedzieć, w całej, no w całym Korinie, znaczy, przepraszam, całej Górniczej Dolinie. I to jest takie... Ale dobrze, no w każdym razie gdzieś tam jakby można powiedzieć, że z każdym z tych czterech osób się troszeczkę, może nie tyle co utożsamiamy, ale tak troszeczkę wchodzimy w taki vibe, nie wiem jak to nazwać, takiego... Wchodzimy troszeczkę w taki vibe na przykład właśnie, no właśnie tego, że łej, kolego! Ale cię nienawidzę. Takiego właśnie zaznajamiania się z całą tą czwórką i tak naprawdę nigdy nie byliśmy na przykład na wspólnym zebraniu, nie? O czym oni tam mówili, na wspólnej gdzieś tam jakby gdzieś tam schadzki, przechadzki i do ustaleniu, co jest 5. Więc no to też oczywiście świadczy o tym, że tak naprawdę Bezi nigdy nie został pełnoprawnym członkiem tego czteroosobowego komitetu, <laughs> jakim był właśnie Lester, Diego Gorn i Milton. No i tak naprawdę może to tylko świadczyć o tym, że, znaczy świadczyć, no i są takie tylko po prostu bardzo ciekawe głosy mówiące o tym, że po prostu te osoby wykorzystywały zawsze tego Beziego, który gdzieś tam po prostu latał, gonił, robił, aż do momentu tak naprawdę do końca trójki, nie? W sensie też im pomagamy, oni nam pomagają i tak dalej, i tak dalej, ale czy Nie wiem, czy ja osobiście nazwałbym przyjaźnią takie coś. Zupełnie szczerze. Miałbym takie... No nie wiem, no... No na gin albo na gin czy na jakieś inne rzeczy tośmy jeszcze nigdy nie byli, nie poszli, nie wiem, czy ja mogę ci ufać i tak dalej. No jakby oczywiście to nie jest kwestia tego, żeby tutaj pić alkohol czy coś takiego, zawsze z każdą osobą, którą się dobrze zna, no bo to przecież zupełnie nie o to chodzi, nie? Ale mimo wszystko, wiecie, jakby łączą nas tak naprawdę najczęściej z tymi czterema osobnikami, najczęściej relacje stricte, czysto biznesowe, jak się nad tym zastanowimy, nie? No bo każdy coś dla nas robi, każdy dla Beziego, znaczy Bezi dla każdego coś robi. W zasadzie to nie są nasi, nie wiem, gdzieś tam, można powiedzieć, towarzysze podróży, no bo gdybym ja żył w takim świecie jak na przykład Gothic, to ja jakbym zobaczył, że ktokolwiek na przykład mnie lubi, albo ja kogoś lubię, i generalnie jesteśmy sobie gdzieś tam, można powiedzieć, może nie tyle co pisani, nie? Ale tacy, że jesteśmy po prostu jakby faktycznie jakimiś kumplami, mogę śmiało o kimś powiedzieć, że ej, to kumpel albo coś takiego, to przecież ja bym z nim chodził wszędzie, nie? No patrzcie, nie? Przychodzę sobie pomodlić się jako... Przychodzę pomodlić się bardzo ładnie tutaj jako nowicjusz do Słonecznego Kręgu i co zostaje? No oczywiście jakichś pieprzonych orków, no przecież no, gdyby nie to, że jestem tak potężnym skurczybąkiem, no to przecież oni by mnie tu wszyscy dosłownie porozwalali, zrobiliby ze mną co tylko by chcieli. Więc no tak to właśnie dziwnie sobie gdzieś tam wygląda, nie? I jakby ja rozumiem też, że to jest budowa gry, nie? Ale to oczywiście są tylko dywagacje. Jakby ja rozumiem, że jakby twórcy gry na pewno chcieli i zaplanowali raczej to, że no tak, to są twoi przyjaciele, bo tak przecież wygląda przyjaźń. No nie, nie? <laughs> Gdybym zupełnie serio żył w takim, nie wiem, w takim czymś, w takim świecie, jak tutaj właśnie Goticzek pokazuje, to ja bym nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie odstępował jakiegoś mojego kumpla na krok. W sensie bylibyśmy po prostu jak niczym jakaś jedność. Jakby on stwierdził, że on chce wyjść, nie wiem, za żonę, znaczy no, to wyjść za żonę. <laughs> Mieć żonę, tak? Wyjść za kobietę, tak? Bo tak się mówi, czy wyjdziesz za mnie, tak? Tak się mówi? Nie. Ona wychodzi za niego.
Kurde, jak to było? Ej, zapomniałem. Niech mi ktoś przypomni, bo o Jezus, ale gafa. Zapomniałem! <laughs> Nie! Zapomniałem! Nieważne, nieważne. W każdym razie jak mój kumpel by stwierdził, no dobra, wiesz co, Michał, bo ja tu generalnie to już będę tutaj raczej się tak, wiesz, troszeczkę tutaj... Dobra, to nie chcę się akurat tego uczyć. Ja to się, wiesz, troszeczkę chcę tutaj już jakby, wiesz, troszeczkę już jakby dystansować, wiesz, no nie możemy już na takie bardzo poważne, jakieś trudne misje chodzić, wiesz, no takie różne sprawy, można powiedzieć moje wewnętrzne, no już chcę, można powiedzieć, zawiesić broń i teraz być ustatkowany. Pff, i no takie totalnie śmieszne rzeczy. <laughs> To ja bym powiedział, okej, totalnie rozumiem, ale nie rozumiem i też bym to zrobił, bo sam bym na przykład uważam, że mógłbym sobie po prostu nie dać rady. O, dzień dobry, dziękuję. Mana, miło. Czy uważam, że mógłbym sobie nie dać rady? Baja, pewnie, na pewno bym sobie nie dał rady, przecież no błagam was. Przecież to jest absolutnie tutaj nie są to warunki, które się by chciało gdzieś tam podejmować tak naprawdę. Chociaż w sumie z drugiej strony mówię to teraz z perspektywy osoby, która teraz nagle by w tym jednym momencie, w którym teraz aktualnie się znajdujemy, nagle zostałaby, można powiedzieć, tam wrzucona w czeluści jakiegoś tam, nie wiem, o może czy to jest? No, cholera jasna, to która to jest, no? Która to jest? Czy tam za mną nie ma jakichś świętej kapliczki? Nie, to była ta. No dobra. Kurde, bardzo by mi się spasowało tutaj, nie ukrywam, przespać. Bardzo, bardzo. No dobra. Tutaj chyba nic tak naprawdę nie ma, bo tu już mamy tak, tu już mamy ładne przejście do... Tu już mamy ładne przejście do kolejnej już części jakby mapy. Tutaj chyba nic nie ma tak naprawdę. Tam jest kopalnia, ja wiem, ale nie chce mi się do niej iść. <laughs> Zupełnie serio. Nie mam absolutnie najmniejszej chęci, żeby tam podejść. Ciekawi mnie, które ja do jasnej cholery przeoczyłem kapliczki. Bo myślałem zupełnie szczerze, że zostały mi właśnie tutaj te. Na północnym lesie, który zresztą już można powiedzieć, że śmiało mogę uważać za zamknięte. Sprawdzimy jeszcze tą, ale wydaje mi się, że ja już nawet kiedyś na odcinku robiłem. Już to jest, już, znaczy to tyle razy już robiłem to zadanie że w życiu, że troszeczkę już nie pamiętam zupełnie szczerze, czy to faktycznie tu jest, czy faktycznie nie jest. I don't remember, I don't have to remember. Chociaż nie wiem. Zobacz.
Na pewno się przy niej modliłem. No nie! No nie! Karamba! Ech, no dobra. Potrzebowałbym się na pewno przespać. Nie wiem, może tutaj znajdę gdzieś jakieś miejsce do spania. No i dobrze, na całe szczęście znalazłem gdzieś w obozowisku, starym obozowisku magów wody miejsce. Gdzieś tutaj w tych namiotach było łóżeczko, więc sobie z tego jak najbardziej skorzystałem. O, dzień dobry. To jest chyba kolejne miejsce, prawda? Herszt, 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 herszt. Ech. No czy ty musisz? Czy ty gnoju, ty jeden, ty tak? To jest kolejne miejsce, dobrze pamiętam. Serio? A, faktycznie! Aha. A gdzie tu jest kolejna jakaś święta kapliczka? No to już byliśmy. Aha. No nie ma tego aż tak naprawdę. Mamy po drodze na pewno będzie jeszcze jedna, więc się na pewno tam przy niej gdzieś tam pomodlimy, zobaczymy, co to się tam gdzieś tam wydarzyło. Okej.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, bo nie pamiętałem, czy podniosłem <laughs> po nim zupełnie szczerze. Gdzieś sobie ten pierścionek, więc oczywiście sobie tutaj to zrobimy. Nie pamiętam, czy tam się coś zrespiło, jeżeli ja to wcześniej już pozabijałem. Czy tam się coś zabiło, czy tam się coś pojawiło wcześniej, ale dobra. Czy są te kapliczki w ogóle? Tak, no zbezczeszczone kapliczki. No kurde, nie to. Bardzo byłbym wdzięczny i to dopiero chyba, tak mi się wydaje, dopiero w Gothicu 3 wprowadzono, że jak trzeba było coś zebrać albo coś takiego, to pokazywało, ile jeszcze to zostało, jeszcze zostało tak naprawdę do zrobienia. Mi się wydaje, że nie została mi więcej niż jedna tak naprawdę, że gdzieś po prostu po drodze zupełnie nieintencjonalnie, zupełnie sobie zapomniałem po prostu o czymś takim. I po prostu gdzieś, no najzwyczajniej w świecie przeoczyłem jakąś taką bardzo, jakąś taką zwykłą gdzieś tam rzecz. Tutaj chyba już nie ma tego włóczęgi, tak jest, ale mamy tutaj orkowych, tak, dobrze? Tutaj kolejna? Tak jest, orkowy posterunek kolejny, oczywiście, że tak. I my oczywiście się do niego wybierzemy. <laughs> Mhm. Piękny panie. Cyk, cyk.
O, czy ty mnie uderzyłeś, kolego?
Niczego tu nie znajdę.
Na pewno? W orkowym wojowniku nie było niczego? Co ty gadasz? Tu jest ten... Chwila. Nie, bo to jest niżej, to jest niżej, tak? To jest niżej? Yes, it is. Mhm. Tutaj. A w sumie może faktycznie mogłem przeoczyć tutaj tą, bo... Chociaż nie, no to nie. Wydaje mi się, że akurat ją sprawdzałem. Łe, łe! Dobra. Zaweźmy sobie tutaj te rzeczy. Nie, no ciebie chyba uzdrawiałem już na pewno. Na pewno i tak właśnie się stało. Właśnie, czy ja tutaj mogę chyba raz dziennie mogę się ładnie pomodlić, dać 100 sztuk złota? No właśnie. To tak. Czy jaką mamy następną? O, niedaleko w sumie. No tak, to jest ta. Potem na zakręcie będzie kolejna. To oczyścimy po prostu drogę. Mamy po drodze jeszcze jeden. To oczyścimy po prostu drogę do klasztoru. Żeby tam już wszystko stało się tak, jak być powinno. Ja wiem, że ja muszę tutaj z wami iść i was odprowadzić, ale mi się... Nie no, powinienem to zrobić. To jest jedna z takich misji dość istotnych i ważnych, ale zanim to oczywiście zrobię, to ja sobie chcę tutaj wyczyścić te miejsca. Bo ja wiem, że oni szybko umierają. Dobra, trudno, nie robimy tego teraz. Najwyżej sobie potem przypomnę później. Możecie wtedy mi na przykład napisać w komentarzach: ej, debilu, zapomniałeś, blablabla. Nie ta. Ale korzeń leczniczy już ten. <laughs> Leśna jagoda to nie. Dzień dobry, piękny panie. Cześć, cześć, cześć. Damn, ależ tam jest tych... Damn. Pyk. Dobra.
Nic tu nie ma.
Herszcik. Aha. To jest sobie wszystko, to weźmiemy. To był duży posterunek. I dobrze pamiętam, że to był duży posterunek.
Niczego tu nie znajdę.
I jeszcze jeden herszt. Tak jest. Tam już byłem. Dobra, sobie tutaj, proszę ja was.
Ładnie też tutaj poczyścimy. Zostaje tylko tak naprawdę południowy wschód, czyli wszystkie tereny związane z najemnikami. Tam jeden las, dosłownie. Jeden las dosłownie. No. I tak mi się wydaje, że to chyba to. Orkowa mapa wojenna. Tutaj będziemy mieli dwa posterunki przed sobą. Mapa świątynnych kapliczek i tu będziemy mieli jeden tak naprawdę, bo oni będą tam dalej po prostu. No oni tam rzuceni są troszeczkę dalej. Tutaj zresztą chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że ja to po prostu już tak zrobiłem. Na pewno, ale możemy wyczyścić tę drogę na pewno. Okej, dobra. <laughs> Czyli nie to. To w takim razie mapa świątynnych świątecznych chciałem <laughs> powiedzieć. Świątynnych kapliczek tak naprawdę zostaje mi gdzieś jeszcze tamta, tam gdzie jest teleport. Zostaje mi jeszcze na farmie. No i tam, no tamte. No tak to wszystkie sprawdzone są. No nie ma trochę bata, żeby było inaczej. No cóż. O. Cześć kolego. Do mnie chodź. Nie! Mistrzu Izgarocie! Oj, umarł. No, trudno. Czy ja o niego tak aż tak dbałem? Żeby tak mistrza Izgarota. Dobra. Nieważne. Nie chce mi się go ratować, zupełnie szczerze, w sensie... <laughs> Trudno, umarł. Masz coś ciekawego, kolego?
Nic tu nie ma.
A mogę jakoś na ten... Bo tu jest, jak rozumiem, posąg, tak? Ty, coś tam mi się nie zrespiło przypadkiem?
Niczego tu nie znajdę.
Nie. Nie mogę się pod tym pomodlić. No dobra. Nieistotne. Sprawdźmy, czy na pewno tutaj nie ma jakichś orkowych najemców, debilów. Nie. No i dobra. Możemy sobie... O, co to jest w ogóle? Wąski, niezbyt ciężki. 10. No dobra, okej. Dobrze, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten dzisiejszy odcinek. W przyszłym odcinku na pewno pójdziemy sobie Na pewno możemy sobie połączyć już po prostu, albo to ja to zrobię po prostu poza odcinkiem, że połączę sobie tutaj te drogi, już po prostu też do miasta, żeby to wszystko było też poczyszczone od farmy Akila i zostanie nam tak naprawdę tylko sam południowy wschód do zrobienia całkowicie, ale to wydaje mi się, że powinno być już proste. Dobrze, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia i pa, pa.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.